Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dziś mam takie czasochłonne zdrapki, a więc wszystko nadrapałam już, żeby poszło sprawniej, żebyście się nie nudzili. Mam tutaj super linię, szczęśliwe linie, Paradiso, koralową, ekstra linię i krzyżówkę. Z tych nadrapanych wszystko, nic się nie utworzyło, żadna linia. No a więc tutaj no może nic nie być, może być zero, tak też się zdarza, ale ja już wiem, że zera nie będę miała, bo drapałam sobie jeszcze małą krzyżówkę i tutaj mam trzy słówka, więc trzy złote się udało odzyskać i mam jeszcze szczęśliwe linie. Tutaj jest jedna linia i mam właśnie tutaj teraz trzynastkę ze sklepu i z Wami dodrapię do końca też trzynastkę z żabki naprzeciwko. Ta trzynastka akurat szczęśliwa, bo na sam koniec już tutaj miałam cytrynkę i ta cytrynka jest niedodrapana, więc mi daje linię tutaj. Ta jedna linia i zobaczmy, co pod nią się kryje. Są trzy złote. Ok. I kontrolne D. No a więc już odzyskałam tutaj sześć złotych. I kolejna szczęśliwa linia. Tutaj lewa strona wydrapana. Na razie nic, tak raczej pustawo, więc zobaczymy, co z prawej strony i czy ta trzynastka też będzie szczęśliwa. Okay, kolejne symbole to tęcza i śliwka. Jest tęcza i śliwka. Mhm. I kolejne to klucz i podkowa. Tutaj klucz, a podkowy nie dali. No to wisienki i słoń. O, jest słoń i są wiśnie. Ok. No to kolejne cytryna i słońce. Cytryna jest i słońce.
I tyle. Trzy do końca. To teraz winogrono i truskawka. Winogrono i truskawka. Nawet są. No, fajnie, gdyby ananasy dali. Mam ostatni symbol. I co tutaj jest? Kwiatek. Hmm. No, kwiatek był. No, ale linii mi nie daje, no bo tych symboli raczej nie miałam. Jeszcze kontrolne tutaj. No, tak jest, kontrolne są różne tutaj. Więc ta trzynastka z żabki akurat nie była szczęśliwa i do kosza od razu. No to teraz mam jeszcze super linię z numerem dziesięć. One też są z żabki naprzeciwko. I tutaj z lewej strony naddrapane. No tutaj przydałby się arbuz albo słońce. No a zobaczymy, co mi dali. Są klapki i moneta. Moneta i klapki. Ok, no to następne. Dzwon i leżak. Jest dzwon. Mhm. A leżaka nie widzę. No to dalej. Okulary i księżyc. Ok. Księżyc jest. I okulary. Ok. Teraz klucz i popcorn. Hmm, czyżby nie było? Klucz, popcorn. Nie widzę. No te. Teraz motyl i rolki. Motyl, rolki. Motyl tu.
I rolki. No i znów został ostatni symbol, a pod nim jest sakwa. Tutaj sakwa. No nawet były, ale nie mam linii. Tutaj nie było łodzi, arbuza, diament, słońce, kości. No dużo nie było. Jeszcze kontrolne. No tak jest, czyli to jest też pustaczek. Do widzenia, do pustakowa. No to może teraz wezmę krzyżówkę. Mam z numerem dziesiątym. W bonusie jest strajk. I zostały mi trzy literki. Tutaj na razie tak jedno słówko, jedno, wszędzie po jednym. Ok. Zobaczę, czy lepiej powiększyć to trochę. Ok, no to zobaczymy dwie krzyżówki naraz i będę przesuwać. A moja kolejna literka, potrzebuję w bonusie tylko T i R, więc szanse jeszcze są. A co mi dali? C. C. Tutaj. C, mnich, cukrownia, a dalej, no to w drugiej krzyżówce, tutaj, tylko jedno C, a w ostatniej, tutaj, C. No, tak słabiutko, mało tych C dali. No to kolejna literka i to będzie L. No a więc strajku już nie będzie. A to L, o, mi tutaj wpada i daje mi kolejne słówko, drugie, Alpy. Jest jeszcze L i więcej nie widzę. A w środkowej o, L daje mi drugie słowo logika. Hmm. Tutaj mam już tu Hawaje i logikę. No to jeszcze jedno L. No ale już więcej L nie ma. A w ostatniej tu mam tylko Ewę Jeszcze L są. L. Hipodrom, tutaj bastia, jakie śmieszne słówka. Hmm, onkolog. O, tutaj jeszcze L. No i też nic. A, tu miałam jeszcze drugie słowo, jeszcze oka tutaj była. Okej, to takie krótkie dwa. No dobra, ale nie mam na razie trzeciego, a więc ostatnia litera decydująca. I co tutaj jest? M. No to patrzymy. M. No N by tutaj zrobiło robotę, ale M mam tylko jedną, a więc tutaj kończę z dwoma słówkami, a w środkowej M. No jest ich trochę więcej, ale trzeciego słówka też mi nie utworzą. I na końcu, no i tutaj też nie, a więc już o, wyjdę z tego zooma i zobaczmy, ile mogło być w tym bonusie. No tutaj trzydzieści złotych, nie chcieli dać. Mnożnik był też razy trzy, no ale to jest pustaczek. I tutaj kontrolne są różne, no a więc ta dziesiątka też się nie spisała. Do kosza. To może teraz wezmę, a niech będzie koralowa. Koralowa z numerem dwadzieścia i to jest z żabki naprzeciwko. Pomarańczowa i został, został tu ostatni rządek, wszystko już wydrapane u góry. Linii żadnej nie ma, ale szanse są. Nawet tutaj ładnie dali, więc zobaczmy, jaki symbol teraz. Tutaj kolejny symbol to żółwik. Jest tu i tu. No tutaj gdyby torbę dali, to byłaby linia jedna, no i druga, więc no raczej nie liczę na to, ale może coś rzucą, chociażby gwiazdkę. A dali mi meduzę. Okej. Gdzie jest ta meduza? Tutaj. Meduza. Jeszcze jedna niżej. No to teraz wiaderko i będzie dycha.
A kolejny symbol to kotwica. No nie dają tego, o co proszę. Gdzie jest kotwica? No, ta linia byłaby za droga, więc shortów już nie będzie. Kotwica. I kolejny symbol to skrzynia. Skrzynia tu. Tylko jedna. No to teraz kwiatek. Kwiatki dwa. I przedostatni symbol to jest wodolot. Ten jeden jedyny. I na koniec ośmiornica. No ośmiornica jest tutaj, ale tylko ta jedyna. No i znowu wszystko mi poblokowali, a więc pustaczek. Jeszcze kontrolne mi to potwierdzą. No tak jest. Tutaj różne. I do kosza. No to ja jeszcze nic nie wydrapałam, oprócz tych moich pewniaków malutkich. No to zobaczmy, co na to Paradiso, też pomarańczowe, z numerem dwanaście. I tutaj tak samo został ostatni rządek do wydrapania. No ale tutaj jakoś widzę, że te szanse są chyba mniejsze, tak jakoś słabiutko. No ale zobaczmy. Mój kolejny symbol to liść. Liść jest tu, tu. No, dwa liście jeszcze. I kolejny to jest torba. Torby trzy. Dalej napój. Napój tutaj. I tylko tu. No to teraz kostka.
Mhm. Kostki dwie. A teraz serce. No tak tutaj dali jedno. I przedostatni symbol to okulary. No okulary tutaj też tak porozrzucane wszystko. I tu. No to co teraz? Został jeden do końca. Mogliby dać chociaż aparat, byłaby dycha albo łódkę, płetwy. Szanse są. A co mi dali? Dali mi bikini. Dobra, ten kostium tu jest. I tylko tu, no a więc znowu pustaczek. Ta żabka naprzeciwko, jakaś pechowa. No ja tam rzadko biorę, bo wybór jest no mały, tam najczęściej też mówią, że system nie działa, więc czasem wezmę. Akurat wiało strasznie, więc daleko nie poszłam po zdrapki. Same pustaki. Mam na koniec jeszcze ekstra linie. Te są z mojej ulubionej akurat żabki z numerem siedemnaście. I tutaj trzeba powiększyć. Siedemnastki bardzo lubię. Trochę już w tej paczce wydrapałam i z tej strony właśnie nic nie trafiłam. Więc zobaczmy, czy ta siedemnastka coś mi da. Chyba widać. No to sprawdzam kolejne symbole. I to jest piłka i biedronka. Piłka jest tu, a niżej też są piłki, a biedronki nie widzę. No to kolejne to będzie podkowa i gwiazda. Jest podkowa. Podkowy są, a gwiazdy też nie dali. No, szanse maleją. No to teraz księżyc i rolki. Rolki są.
I księżyców też nie było. No, jeden jest, drugiego nie ma. A teraz balony i ptak. No to zobaczmy. Mm, o, są. Są balony i jest ptak. Ale tylko te pojedyncze. Ok, no to dalej. Teraz moneta i czapka. To nie ma. Monety nie widzę wcale. A czapki tu dwie. Ok, no to trzy do końca tylko. I teraz łódź. Tutaj. Łódź. No, tak poblokowane trochę, ale nadzieja jeszcze jest. Tutaj nie miałam korony, popcornu i słońca? Czy coś pominęłam? No to pewnie, pewnie jeden z tych symboli teraz. Tak jest i to jest korona. Tutaj nie mam, ale tu korona. No i tylko tu. Oj, czarno to widzę. Ostatni symbol. Czy uratuje mi tutaj zdrapkę i odcinek w sumie? To jest wiatrak. No zobaczmy, już nie pamiętam, gdzie ten wiatrak, czy był. Popcorn. Mm, no wiatrak tutaj w środku. I dalej. Hmm, siedemnastka mnie zawiodła też. Czy coś mogłam pominąć?
No, wygląda na to, że pustaczek. A więc słabiutko dzisiaj. Same pustaki. No, już liczyłam na tą siedemnastkę, bo miałam już i osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia jeden pustaki. No więc chyba trzeba się wrócić po kolejne z tej paczki. I tak, kochani, tutaj do kosza idzie. Nawet nie mam co pokazywać. Te pustaki siedzą w koszu i moje jedyne wygrane to są te malutkie moje pewniaki, które sama wydrapałam. W zasadzie mam tu trzy złote w krzyżówie z numerem cztery i tutaj trzynastka mi dała też trzy złote. Na pocieszenie mam sześć złotych, ale mam jeszcze jakąś tam krzyżówkę nienaddrapaną, więc sobie wydrapię. Może tam mi trochę poprawi wynik. A ja Wam dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłego dnia, fajnych zdrapeczek, dużo zdrówka, trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Buziaki, pa!